Z Motławy. Jaki ładny.
Super.
Jest. Ja, jest. Nocne sandaczyki na Motławie. Witam serdecznie, jest piąta rano. Ruszamy dzisiaj na Motławę. pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Będziemy próbowali połowić jakieś okonie. Dzień zaczyna się całkiem fajnie. Z Mirasem, z Hubertem. Ruszamy. Zobaczymy, co się wydarzy. Oglądajcie dzisiejszy odcinek.
No to jest full stół.
Próbujemy.
Wyjmij mi Big Slate od razu.
Nie, ja ci nie wyjmę, ty sobie sam wyjmiesz.
To, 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 to.
Co?
Z tej samej kieszeni odchodzi.
Dobra. Fuksnęło ci się, bo masz tylko w... rozłącz.
Ja tą będę łowił.
Ty, ja mam tę tą moją wędkę taką, co kiedyś, pamiętasz, co ja do ciebie dzwoniłem w tym? W Gryźlinach? Co mi brały te okonie?
No.
Siedzi, siedzi, to jest ta, to jest ta wędka. No właśnie, to jest dobra opcja, nie? O panie. O kurde. W sam ten. Ty, branie mam.
Wszystko możliwe. Wszystko możliwe, panie. I zaraz jak jakiś taki dropship.
Powiem ci, że ja sam już nie pamiętam, jak się ten... Ale miałem branie.
Ja?
Ja. I co tam, Miras? Miałeś branie?
Ja łuskę złowiłem.
Łuskę Hubert złowił.
Odbił.
No. A jakąś dziwną, taką szarą.
Te w łapy ciągnie, ja pierdolę.
Miałeś coś? Jakieś puknięcie? Tu nie? O kurde ty, ale ja... Jo, zobacz. Na łódce mam. Już jest pozamiatane. Nie, puściło. Ale szczęście od Boga.
Pokaż. Jest pierwsza. Jest pierwsza ryba.
Blaszkę.
Na co?
Na blaszka bajc.
Jest pierwsza ryba. Pierwsza ryba na Motławie.
Czekaj, chłopakom zdjęcie, zdjęcie zrobię.
Sandaczyk na dropshota. Brawo. Brawo, Hubert. Czyli jest pierwszy sandacz. Gratulacje.
O, odpiął się.
Wypuszczaj. Zdjęcie dawaj. Czekaj, zrobię ci zdjęcie na pamiątkę. Na razie tylko Hubert widzę tutaj miał. A my amatorcy, amatorka. Idziemy na miejski fishing, street fishing. O. Tu jest zielony most? A, widzisz. Fajnie.
I tam, i jak tam? Nie jest źle.
Dzień dobry, siemanko.
Marynie? Dzień dobry. Nie, no jakieś tam skubnięcia są, nie?
No.
Mały sandaczyk.
My to amatorzy, to nie wiemy. Nie wiemy co i jak.
No idę, mówię, o, do żabki idzie tu.
Dobra, słuchajcie. Chodzimy tutaj na Motławie. Spotkaliśmy Wojtka. Wojtek nam mniej więcej powiedział, gdzie mamy się ustawić na te rybki i gdzie tam połowić, więc idziemy tam właśnie w jego miejsce. Już tam czeka i będziemy sobie obławiali miejscówkę.
I sprawdza.
No jak to na, na swoim miejscu to, to Wojtek złowił. Będzie nam tu klasę pokazywał. Sandaczyk. Sandaczyk na Greatfisha.
No, zaraz inaczej. To jest dobra.
Co?
No jak drop shot, to zaraz inaczej. Niepotrzebnie przerabiałem tą tą.
Ale tutaj tak, tu pierwszy bieg.
Idziemy. Idziemy zobaczyć, bo Mirek złapał dorsza. Jeszcze nagramy.
Ale jajca, co?
Zobaczcie.
Dorszyk.
Dorsz z Motławy. Jaki ładny.
Super. Cieszy niesamowicie.
Fajny.
Eee, odpływaj.
Fajny dorsz. No to ja zaraz do ciebie tu przyjdę. Tu ci ustawię kamerę. No jest pierwsza ryba.
Jest?
Jest pierwsza ryba.
I na co?
Na zielo, zielonego z parą bańka.
O ja pierdolę.
Ej, nieważne. Ważne, że, ważne, że honor uratowałem.
Ale jest. Jak Senar był u mnie, to kurde, ja siedem ryb. Ile?
Ej, muszę pokazać.
Piotr nic.
Pierwsza ryba z Motławy. No może szału nie robi, ale jest. Yeah. Sandacz ty. Hubert.
Ale na, na co ty, co ty założył? Takie maleństwo? My God. To faktycznie w tej...
Tu niby P Z W czterysta siedemdziesiąt.
No. Wszędzie tak podobnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Policja Włocławska.
Oczywiście już pokazujemy.
Jak tam rybki, panowie?
Jakieś małe sandaczyki.
Małe sandaczyki? Nic nie macie żadnej rybek? Pan wypuszczacie?
Nie!
No oczywiście.
Bardzo, bardzo, bardzo dobrze.
Wypuszczamy, nic nie bierz... Nic nie bierzemy.
Chętnie bym zjadł sandaczek.
No ale takiego normalnego, nie?
Normalnego. Papy zmarzłe.
Od której jesteście od rana?
Od rana, no.
piętnaście złotych. I trzydziesty pierwszy styczeń, okej.
Dobra. No.
Dobra, miłego dnia życzę.
I tu się...
Dziękujemy panowie.
Miłego dnia, panowie.
Jak wieczorem jeszcze będziemy.
Dobra, słuchajcie, na, na chwilę obecną kończymy. E, udało mi się złowić takiego małego sandacza. Hubert też takiego małego sandacza.
Większego. Z dwadzieścia pięć miał mój.
E, Milas złowił e, dorsza. E, Wojtek też złowił sandacza. No i teraz kończymy. Zobaczymy, co się jeszcze wydarzy. Być może jeszcze przyjedziemy lub, lub nie. Ale było całkiem fajnie na Motławie. Zobaczcie, bardzo przyjemnie. Zobaczcie, Hubert wam pokaże teraz, jak to wygląda wszystko.
Nie, nie. Jesteśmy ciąg dalszy na naszego odcinka. Słuchajcie, e, jesteśmy wieczorem na Motławie. Lecimy. Będziemy sprawdzać, czy coś będzie brało. Zobaczymy. Dzień się jeszcze nie skończył. Cała sobota poświęcona na wędkowaniu w Motławie. I co? Midas? Miałeś?
Też przejął je Bąkowski. Trzeba było dostać to pismo, pozwolenie takie pisemne.
Jest.
No. Tak. No. Dokładnie.
Jest, jest, sandaczek.
No, akurat Daniel ciągnął sandacza małego. Ja, rozerwałem. Ale ja na trocie nie na morskiej.
Oj. O, Mirek ma. Dawaj, Hubert, szybko, bo muszę wypuszczać.
Ja ciągnę małego gówniarza.
Taki ła... A!
Nie, na dropshota.
Takie same. Dawaj.
Nie głupi.
Karbuleny.
Dawaj.
Takie sandaczyki po trzydzieści centymetrów.
<laughs> Taki fajny.
Ej, dobra. Dobra.
Milas, chodź razem sobie zrobimy zdjęcie.
No.
Trzymaj.
Oj, ci we weszło.
Trzymaj.
A Jezus Maria. No to, no to jutro ty, kurde, chyba nie jedziesz.
Pokaż, pokaż. O, mamy dwa sandacze. Gadamy, gadamy. Dobra, wypuszczamy.
No.
Wypuszczamy. Ale miałem strzała. Oj, aj, aj. Dobry wieczór. Już idziemy.
A macie panowie, dzisiaj już nas kontrolowali. Może macie tutaj,
Nie, no ale nie panowie.
Tak długo jesteście na wodzie?
Nie, byliśmy, przyjechaliśmy dru- na drugą turę.
nie, druga tura. Płaty?
Jest tutaj jakieś ryby, coś tam?
Nie, nie mamy. Ale wypuszczamy i tak.
Nie, bo my wszystko wypuszczamy, nie?
Każdy tak mówi.
A, no <laughs> nie, no dobra, to możemy ten, możemy pokazać.
Jakiś dokument tożsamości?
W tym sęgrze pewnie my nie mamy.
No nie mają, wiesz.
A dowód osobisty?
Siedzi.
Nie, telefony.
O!
Milas, mam. Zdjęcie, Hubert. Dawaj zdjęcie. Sandaczyka małego. Muszę nagrać dla Kamila. Jest drugi. Mały, bo mały. Dawaj, tak żeby było widać te, tą Kamila ten. Dzięki. Zobacz, jak ładnie wcięty. Zobacz.
Idę.
O, taki ładny.
Kurde. Już niech się nie męczy.
Ja cały czas mam tu bronię.
A, ładnie strzelił.
Strzelił mu, strzelił. Stry... Nocny streetfishing to jest.
Fish.
Streetfishing nocny. Pokaż tego byka.
Czekaj, nie, ja se nagram zanim przyjdziesz.
No ale chcę zobaczyć.
Stój.
Po prostu bydlok. Słuchajcie. Już wam Hubert pokazuje. Pokaż go. Na co, na co wziął?
Taki. Blacha. To nagram mogę.
Na blaszka się kręci. Street fishing.
Taki maluszek kolejny. Nagrywam z blaszki. Nie wiem, jak się nazywają. Sprawdź.
Street fishing. No nie bój się.
Ja tak nie mogę trzymać od góry. Będzie specjalnie.
Ale miałem strzała. Pokaż, jak wypuszczasz. <laughs> O kurde, mi przydzwonił. Jest.
Tak?
Ja, jest.
A, no.
Jest, jest, jest. Aż czekałem długo. Czekałem długo, aż mi przydzwoni.
A jaki kolor?
Na czarny, nie?
No jednak wróciłeś na nią.
Ja. O, ten taki kurde. Zobacz.
Tak, zielony.
Jakiś taki podłużny, nie? Jakiś taki podłużny.
Jeszcze wam pokażemy nocne sandaczyki na Motławie. Wszystko na jaskółeczki. Czarne. Wyczekany. O, już leci. Wyczekany. Już leci. I przydzwonił. Przyblokował i puścił. Mamy godzinę dwudziestą trzecią zero zero. Połowiliśmy kilka, e, kilka malutkich e, sandaczy. Jest całkiem, całkiem ciekawie. E, bardzo fajnie, jak na pierwszy raz, e, gdzie jesteśmy na Motławie. E, myślę, że to był bardzo fajny, sympatyczny dzień. E, dwie kontrole e, wędkarskie e, panów policjantów bardzo sympatycznych. E, coś tam połowiliśmy. Zobaczymy jeszcze chwilę, będziemy łowić. Zobaczymy jeszcze, czy coś wpadnie. No i pewnie gdzieś tam około godziny dwudziestej czwartej zakończymy nasze łowienie. Więc jeszcze łowimy chwilkę. Jeszcze tylko tam rzucę. Ostatnie rzuty naszego street fishingu. Już się zwijam. Wracamy. Wracamy do domu. Znużeni. Nic nie złowili.
Zmarnowani, zmęczeni. Ale co tam. Było fajnie, było ciekawie. A więc mamy godzinę dwudziestą czwartą. Słuchajcie, skończyliśmy, skończyliśmy nasz e, streetfishing na Motławie w Gdańsku. Byliśmy tu pierwszy raz w życiu. E, było bardzo ciekawie, bardzo fajnie. Zobaczyliśmy, jak to się łowi sandaczyki, małe sandaczyki, bo nic większego nie wpadło tutaj e, w Gdańsku. Było całkiem, całkiem sympatycznie, całkiem fajnie. E, kończymy naszą podróż tutaj na Motławie. Pozdrawiamy wszystkich. Pamiętajcie zostawić kciuka w górę, zaobserwujcie kanał Niezatapialni Fishing Team.